Ale muszę powiedzieć, że ja przez swoje życie jako dziecko otarłam się o takie sytuacje, w których pieniędzy brakowało. I to faktycznie bardzo odcisnęło na mnie piętno, na jakimś takim poczuciu bezpieczeństwa. I wydaje mi się, że od tamtej pory, od kiedy po prostu zrozumiałam, co to znaczy nie mieć na coś, to uznałam za taki, no właśnie, swój punkt honoru, nawet nie być bogatą, tylko po prostu móc się utrzymywać i mieć to jakby takie stabilne źródło pieniędzy. No i też przez jakiś czas w ogóle nie miałam do tego takiego podejścia, że ja sobie muszę zbudować jakąś poduszkę finansową. W ogóle nie myślałam o jakichś takich, jakimś takim szerszym zagospodarowywaniu pieniędzy, jakimś takiej większej strategii zarządzania tymi pieniędzmi, tylko po prostu miałam tak, takie myśli, że no muszę mieć te pieniądze tu i teraz i jakby nie wybiegałam zbyt w przyszłość z tymi e, finansami. I pamiętam, że nawet jak rozmawiałyśmy jeszcze parę lat temu, to ty już jakby zbierałaś, już odkładałaś te pieniądze, a ja jeszcze kompletnie nie byłam na takim etapie i szczerze mówiąc, no było mi w ogóle daleko do takiego, no again, całościowego podejścia do, do tych pieniędzy. No